Dla mnie żyć to Chrystus. W tych słowach, które są zapisane w liście do Filipian, święty Paweł wyznaje swoją wiarę. Dla mnie żyć to Chrystus. On był złączony z Chrystusem, kochał tego, którego spotkał wtedy, kiedy się nawrócił. Człowieka, który dyszał żądzą, aby zabijać chrześcijan, stał się tym, który wspierał, który głosił, który ewangelizował, który zakładał kościoły. Dzisiaj w święto nawrócenia świętego Pawła chcemy prosić również za nas, aby jeszcze większa była nasza wiara, a przede wszystkim większa relacja z Chrystusem. Dla mnie żyć to Chrystus. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus ukazał się 11. Powiedział do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk. Jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Oto słowo Pańskie. Puk, puk. Stukanie do drzwi rozlega się już od jakiegoś czasu, wtedy kiedy chodzimy po kolędzie. 738 domów dotychczas usłyszało stukanie wtedy, kiedy podchodziłem pod ich drzwi. Czasami jest ktoś, kto otwiera, czasami słychać, że ktoś patrzy, jest, powie, że do swoich domowników: ksiądz jest, nie otwierajmy. Czasami jest ktoś, kto nie chce przyjąć, a otworzy. Tak jest, kiedy otwierają się drzwi, widać, że ktoś patrzy, widzi, że ksiądz w stule. Ciężko w Polsce nie wiedzieć, po co ksiądz przychodzi, kiedy ma stułę. Ciężko nie wiedzieć, jak tyle się w prasie pisze o tym, że kolenda, że księża chodzą, co tam się dzieje, więc ten temat się przewija. Ale gdy już ktoś otworzy i pyta, słucham, co się dzieje, to jest ciekawe, bo pewnie chce pogadać albo chce usłyszeć, po co my tam stoimy, może chce obrazić.
Ostatnim razem, jakieś 2 tygodnie temu, byłem u jednego młodego człowieka, który właśnie otworzył tak drzwi, widzi, że ksiądz, no ale pyta, co się dzieje dzisiaj. Ja mówię, no jest kolenda, odwiedzamy domy. Ja jestem buddystą. Myślałem, że z przekory mówi, że jest buddystą. Mówi, że właśnie wracam z medytacji. No i zaczyna wykładać naukę buddyzmu. Człowiek ochrzczony. No ale gdzieś chodzi na spotkania tutaj. Spotyka się z Buddą i z jednej strony mówi, ano, w sumie my jesteśmy tymi, którzy odrzucają wiarę. Budda mówi, że trzeba żyć tym, co jest doświadczalne. A z drugiej strony przecież wierzymy podobnie, bo wszystko jest Bogiem i możemy tego Boga pierwiastki spotkać wszędzie. Czy tak jest, czy nie? Odwoływał się do takiego poglądu, który nazywa się panteizm. Po grecku pan, czyli wszystko, theos, Bóg. Pogląd filozoficzno-religijny, który utożsamia wszystko z Bogiem lub absolutem. On neguje istnienie osobowego Boga, bo w buddyzmie nie ma Boga. Budda był tylko człowiekiem. On na tej medytacji szuka tego Boga. Czy tak mówi chrześcijaństwo? Nie do końca. Trochę wie, może z katechezy, z religii, ale nie wie dobrze. Kiedy się nie pozna dobrze chrześcijaństwa, to ciężko potem go też odrzucić, bo co odrzucasz? Pewnie tylko to, co trochę wiedziałeś. Chrześcijaństwo wierzy w panenteizm, nie w panteizm. Czyli w to, jak biskup Józef Życiński też pisał, jednym z pionierów tak jakby rozwijania myśli świętego Pawła z Dziejów Apostolskich 17 rozdziału: w Bogu żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Są ciekawe książki, Teizm i filozofia analityczna z 83 i 86 roku, dwa tomy. Trochę arcybiskup to rozwijał. My w Bogu, pan enteizm, świat w Bogu jest, ale świat nie jest Bogiem. Nie wszystko jest Bogiem. Czy chrześcijaństwo jest tylko wiarą, nie ma doświadczenia? Jest doświadczenie. Właśnie rozmawiając z tym człowiekiem młodym, bardzo sympatycznym notabene, rozmawialiśmy o nawróceniu świętego Pawła. Bo wiara chrześcijańska opiera się właśnie na tym, że Jest wiara, my wierzymy, ale jest też doświadczenie. Święty Paweł, o czym dzisiaj słyszymy w pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich, on doświadczył Boga, on spotkał Boga w swoim życiu. On pisze bardzo wyraźnie, że kiedy jechał do Damaszku, wtedy usłyszał głos: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Inni widzieli światło, coś się działo, widzieli Szawła, który traci wzrok. Potem widzą Szawła, jak idzie do Ananiasza, który modli się na niego, nakłada ręce. Widzą, jak odzyskuje wzrok ponownie. Widzą człowieka, który z jednej strony dyszał żądzą, aby zabijać chrześcijan, a potem jest tym, który idzie do chrześcijan, który staje się wierzący. To nie są zmiany, które dokonują się od tak, bez żadnej przyczyny, że jesteś tym, który chce zabijać kogoś, a potem jesteś tym, który chce wrócić. Paweł doświadczył Boga, on spotkał Boga. Więc wiara nasza opiera się na doświadczeniu. I oby się opierała też na doświadczeniu osobistym. Jak Izraelici opowiadają o Bogu, nie mówią tylko wierzymy w jakąś siłę, w coś, co jest oparte tylko na naszych przekonaniach i poglądach. Oni wierzą w Boga, który się objawił. Jak podczas Paschy, najważniejszego święta, kiedy wspominają wyjście z Egiptu, opowiadają o wierze, mówią o doświadczeniu. My wierzymy dlatego, że Bóg wyprowadził nas z Egiptu. Byliśmy w niewoli, było niemożliwe. Doświadczyliśmy, jak Bóg działa, że jest obecny. A potem opowiadają, jak dzieci pytają ich, a to dlaczego my dzisiaj jesteśmy czuwającymi, skoro to kiedyś naszych pra, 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 pradziadków wyprowadzili z niewoli? I wtedy ojciec rodziny mówi o ich doświadczeniu Boga. Co się stało w ich rodzinie, jak spotkali Boga. Wiara chrześcijańska jest wiarą, ale opartą na doświadczeniu, na spotkaniu z Bogiem żywym, osobowym. Jakie w twoim życiu są doświadczenia Boga? Warto mieć takie momenty, do których wracamy, kiedy spotkaliśmy Boga. W rozmowie z tym młodym chłopakiem ja się dzieliłem też, dlaczego jestem księdzem, dlaczego ja mogę powiedzieć moje subiektywne doświadczenie, spotkałem Boga i co się zmieniło w moim życiu wtedy, kiedy nie znałem Boga, a doświadczyłem Go i w jaki sposób stałem się wierzącym. W jaki sposób też odkrywałem to objawienie Boże. Z tego czytania dzisiaj i spotkania Pawła z Chrystusem pod Damaszkiem jest też jeszcze jedno ważne słowo. Chrystus pyta Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Szaweł nie robił nic złego Chrystusowi. Chrystus zmartwychwstał, ukazał się swoim apostołom, wstąpił do nieba i już go nie było na ziemi. Szaweł prześladował chrześcijan, ciało Chrystusa. Kiedy odrzucamy Kościół, ciało Chrystusa, odrzucamy Chrystusa, dlatego że kiedy prześladujemy Kościół, to tak jakbyśmy prześladowali Chrystusa. Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Jezus pyta. Nie pyta, dlaczego prześladujesz moich braci, dlaczego prześladujesz innych ludzi, tych w Kościele. Nie, dlaczego mnie? Bo Jezus z Nazaretu jest tym, z którym się utożsamia. Kto jesteś, Panie? Pyta Paweł. Rzekł do mnie, ja jestem Jezus Nazarejczyk, którego Ty prześladujesz. Jeżeli odrzucamy Kościół, wychodzimy z Kościoła, w którym jesteśmy, wychodzimy z Chrystusa, od Niego. Dzisiejsza Ewangelia, Ewangelia świętego Marka, którą słyszeliśmy, jest nakazem misyjnym, gdzie Chrystus mówi też o chrzcie. Jezus ukazał się 11 i powiedział do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. To my decydujemy, czy przyjmiemy, czy nie. To nie jest tak, że Bóg czeka, aby potępić kogokolwiek. Ale jeżeli ty odchodzisz od Chrystusa, to nie uwierzy, nie przyjmie chrztu, ten będzie potępiony, bo sam się potępi. Wtedy, kiedy odrzuci Boga. Co Tobie dzisiaj mówi to słowo o nawróceniu świętego Pawła? Co tego poranku weźmiesz dla siebie z tych pięknych czytań, które słyszysz? Być może właśnie to, aby podziękować Bogu jeszcze raz za dar wiary, którą masz, bo to jest cenny skarb. Za to, że jesteś w Kościele zakorzeniony, że żyjesz tutaj, że masz pewnie doświadczenie Pana Boga w swoim życiu, kiedy Go spotkałeś. To jest dar, że my możemy tym żyć, że to rozpoznajemy w swoim życiu, że jesteśmy w Kościele, że jesteśmy na drodze do zbawienia. A z drugiej strony też Chrystus zaprasza nas do tych, którzy może myślą inaczej, aby dzielić się z nimi tą wiarą. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Nawet jeżeli ktoś odkryje buddyzm, wydaje się to nowoczesne dzisiaj w Polsce. On był ten młody człowiek, o którym było na początku, był zadowolony z tego powodu, że ma coś nowego, coś może lepszego i tak właśnie był przekonany, bo wy tylko wierzycie, a ja już doświadczam, spotykam się, ale tam nie ma Boga, nie spotyka się z Bogiem. My dzisiaj podczas tej Eucharystii również będziemy mogli spotkać Boga osobowego w Komunii Świętej. Znamy cuda, czy w Sokółce, czy w Legnicy, tam gdzie ciało Pana Jezusa tu w Polsce, na naszej ziemi zamieniało się. Jego hostia, w Jego ciało, w Jego krew. Znamy cud w Lanciano czy w innych miejscach, w całym świecie, gdzie Bóg czy naukowcy, profesorowie potwierdzają, że to ciało, które przyjmujemy, które się przemieniło w niektórych miejscach w cudowny sposób, jest faktycznie tkanką serca ludzkiego. Takiego w agonii. Chrystusa, który jest na krzyżu, który oddaje swoje życie, bo kocha. Niech dzisiaj radość napełni nasze serca z tego powodu, że jesteśmy w Kościele, że jesteśmy przy Chrystusie, a z drugiej strony niech nam to też doda odwagi, byśmy też i my potrafili głosić tę radość bycia blisko Chrystusa innym.